Siema wszystkim, widzimy się znów na kanale Żarłokman. Dzisiaj trzecia część filmu z serii Pracownicy jedzą podczas przerwy. Dziś kolacja i tak naprawdę zobaczycie, co będziemy jedli. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Także dzisiaj zaczynamy. Jak widzicie, przygotowaliśmy specjalny grill przenośny, przewoźny. Do tego specjalny brykiet. Mamy tacki, sprzęt na rozpałkę. Myślałem na początku, że to czekolada i tak to będzie tutaj dzisiaj wyglądało. Jest kompan, drugi na razie śpi i kiełbaski będziemy zarzucać. Jesteśmy na kanale Żarłokman, tak jak wspominałem, będziemy zarzucać na tackę. Powoli się tu rozpala. Będziemy dawać kiełbaseczki. Super. Będą się tu nam piekły. I będziemy czekać i będziemy pichcić. Dzisiaj specjalna kolacja dla pracowników podczas przerwy w pracy. Kiełbasa na gorąco pieczona na grillu. Smacznego! Kiełbaska toruńska nabiera temperatury, żeby bardziej i szybciej się to nam upiekło. Zamkniemy i doprowadzimy do specjalnej temperatury. Zobaczymy, jak tam idzie. Doprowadziliśmy kiełbaskę do dwustu stopni. I tu czeka ten jeden ze żarłokmenów. Otworzymy. Ale świetny dym. Co tu się dzieje? Przewrócimy kiełbaskę. Mój kompan zarzuci. Toruńska. Specjalnie na grilla. Także będziemy niedługo konsumować. Co powiesz na temat tej kolacji, która się zbliża?
Co mam powiedzieć, no. Zobaczymy, jak będzie smakować.
O to chodzi. Czekamy. Zobaczymy, jak nasza kiełbasa prawie dobija do dwustu pięćdziesięciu. Podnosimy. Pięknie. Zobaczcie. Ogień. Pięknie się smaży, ale będzie super na pewno. Jeszcze chwilkę. Już wycieka tłuszczyk. To są niesamowite rzeczy, co tu się dzieje. Nie wiem, czy dorzucić, czy nie.
Także zostawiamy już na ogniu, niech sobie dochodzi. Za chwilę będziemy przechodzić do konsumpcji, czyli kolacji prawdziwych robotników podczas przerwy w pracy. Także kiełbasa gotowa. Zobaczcie. Jeden z kompanów będzie testował. Piękna kiełbaska. I na tu. Super. I druga. Przejdziemy do testu. Kiełbaski jeszcze się skwierczą, te, które zostały, ale dorzucimy jeszcze chlebuś, żeby się elegancko nam tutaj podpiekł. I takie kanapeczki pieczone z grilla na tłuszczyku też będą mieć swój klimat. Tu mamy sztućce i za chwilę przechodzimy do działania. Jeden z kompanów już czeka. Ja tu będę. Później.
No to bo to jest twoja ugryziona.
Co my mamy jeszcze na stole? Mamy chlebuś Graham. Piwa nie będziemy reklamować. Mamy kole sherry. Duży tymbark. Winogrona, jabłko. Zamiast masła dzisiaj zastosujemy na chlebuś pasztet z suszonymi pomidorami, z bazylią i golonka polskie, werbliński, i dorzucimy do kiełbasy roleski musztardę
Sarepska.
sarepską. Kompan zarzuca pierwszy kęs. Jak widzicie, idealnie przypalona skórka, pocięta na kawałki po przekątnej ze zmiennym rumiennym akcentem. Robi wrażenie. Co powiesz na temat smaku tej kiełbaski z grilla przenośnego?
Rarytas.
Rarytas, słyszeliście to? Rarytas. I o to chodzi. Przyszedł czas na grillowanie wspaniałych kiełbas na powietrzu. Robi wrażenie. Kiełbasa pocięta, idealna. Tutaj się przyrumieniła. Z tej strony się lekko podpiekła i właśnie te docięcia powodują, że wykapuje tłuszcz i piecząc się na grillu lub na ogniu sprawia, że ta skórka nabiera rumieńców. Przechodzę do testu. Pierwsze samą.
Dobry potwór. Smakuje wyśmienicie. Dołożymy. No. Mm. To jest to. Mega sprawa. Zapraszam do wspólnej kolacji z ekipą Żarłokmana wkrótce. Zobaczycie, co się będzie działo.
Mhm.
A to kiełbasę z grilla przepiję kolą, kolą sherry. Nic dodać, nic ująć. Super sprawa. Pójdziemy po chlebuś i zobaczymy, jak on wygląda. Super wygląda, zobaczcie. Kiełbaski ktoś nam zwędził połóweczkę, ale świetne kromeczki. Weźmiemy i poniesiemy do naszych kiełbasek w parze. Myślę, że będą świetne. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Pieczony chlebuś, graham, kiełbaska i musztardka. Niestety muszę powtórzyć. Robi wrażenie. Kończąc tą kolację dzisiejszego dnia, jeden z kompanów naszej ekipy zasnął od słońca i powiedział, że nie chce jeść kiełbasy z grilla, która robi wrażenie. Kończąc i delektując się kiełbachą z grilla, życzę słonecznych dni i jak najwięcej spędzajcie ten czas w wodzie. Wkrótce widzimy się znów na kanale Żarłokman. W innej odsłonie spróbujemy czegoś nowego. Także czekajcie z niecierpliwością i bądźcie razem z nami na kanale. Przylajkujcie, napiszcie komentarz, co myślicie o grillowanej kiełbasie w plenerze, z kim byście ją zjedli i subskrybujcie kanał. Nara!